Witajcie. Jeśli chcecie usunąć hasło do logowania się w Windowsie jedenaście, to najpierw musimy otworzyć Start. Teraz przechodzimy do ustawień. Jeśli nie są one tutaj dostępne, to wpisujemy ustawienia w tym polu wyszukiwania powyżej. Następnie klikamy w ustawienia. Skupiamy się na zakładkach po lewej stronie i wybieramy zakładkę konta. Teraz klikamy w opcję logowania, przechodzimy do zakładki hasło i klikamy zmień. Będziemy usuwać hasło dla konta Dawid. W tym miejscu musimy wpisać nasze bieżące hasło. Jeśli klikniemy lewym przyciskiem myszy tutaj, to jesteśmy w stanie podejrzeć hasło, które wprowadziliśmy. Ja wpisałem je poprawnie, dlatego jeśli Wy również to zrobiliście, to przechodzimy tutaj i klikamy dalej. Tutaj mamy trzy nowe zakładki, lecz nic w nich nie wpisujemy. Klikamy dalej. Klikamy zakończ i w tym momencie usunęliśmy hasło z naszego konta. Tak więc teraz jeśli wyłączymy komputer i włączymy go ponownie, nie będzie potrzeby logowania się, nie będzie potrzeby wpisywania hasła. Od razu komputer przejdzie do naszego pulpitu. Jak widzicie, jest to całkiem proste. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to zostawcie je w komentarzu. Będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Pozdrawiam.